And I think to myself, what a wonderful world.
No dobra, hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Lilianne Solis, a na waszych ekranach gra Dead by Daylight i dzisiaj będziemy dalej wałkowali to cudowne zadanie: zdejmij 15 osób z haka albo przyjmij uderzenia ochronne. I teraz uwaga, zmieniam swój styl gry. Lecimy na pałę. Czyli rzucam się pod każde uderzenie mordercy, jakie będzie. Dlatego też mam więzi, samoopatrywanie, pożyczony czas i empatię. I co? Chyba widzimy się, jak już się gra załaduje. No, <laughs> znowu świątynia oczyszczenia, do Boże, przed chwilą na niej grałam. No dobra, w takim razie lecimy. Szybko, aha, zapomniałam. O, wszyscy tu jesteśmy, dobra. Akcja, rozwalamy mordercę. Tak to widzę. Czy to jest generator? Nie, to jest haczyk. Gdzie? <laughs> Ona też go nie widziała, nie mogę. Aha, rozumiem, ja będę na tym widelcu. Coś mi tu... On się stamtąd gania. Co to? Co to? Patrzcie, co to za perk? Nie no, mieliśmy grać na pałę. Co to za morderca w ogóle? Co to? Co to? Co to za jakiś... Legion? Nie, to jest ten Chińczyk. Ten, nie wiem jak on się nazywa. <gasps> Ma korona, wystaje. Ten taki magik, on jest po polsku, o. Tak. On w nią nawala ostro. Jezu, nie mogę jej dogonić normalnie. On zaraz mnie złapie. Dobra, ja ją uratuję. Wszyscy ją uratujmy. <laughs> O, to we mnie było. Ała, ała, ała. Ale dostałam po dupie. To niezła próba ratunku. Coś słabo wyszło. Zdecydowanie. <laughs> O, no to grubo. <laughs> Zdejmij 15 osób z haka.
O, ale ma skinka. A to nie jest ten z Battle Passa? Może? Nie wiem, ładny jest ten magik. Zawsze chciałam nim grać tylko dlatego, bo mi się z designu podoba i z historii, ale tak z umiejętności to tak, no nie wiem, czy bym potrafiła. Ale jako Koreańczyka to bym go wzięła fabularnie, no. Nie ukrywam, nie ukrywam. On tam ci uciekają. Chodź, chodź. Ja naturalnie, Master of Disaster. Chodź, chodź. Jak mnie szczeli zaraz w dupsko. Nie, dobra, on goni tamtą, ale tamtą taką całą. Bo zaraz nie będzie cała. <laughs> Ej, jednego małego mu zabrakło. O właśnie, gdzie ona jest? Chyba nie mam tak silnej empatii, czyli gdzieś tam. Nieważne. O, patrzcie! Ofiara dla mnie. Żeby ją stygować. Ale ma jakąś dziwną muzykę. Co oni tam robią? Bierze te ostrza. Poszedł stąd? Dobra, na pałę. Raczej stąd zszedł. Wyleczyć cię? Nie, uciekam, no dobra. A czemu się świeci na żółto? A ktoś ma chyba tego perka, że coś tam porzucony, czy jakiś tam generator, to coś tam. No chodź się uleczyć, no. No te typiarki są jakieś... Nie wiem. <laughs> Dzisiaj ostatnio. Ale patrzcie, zrobiłam jedno zadanie. Jest dobrze. Zaraz będę chciała tamtą uratować. Przecież czuję, że znowu skończy się to źle. Bardzo mi się podoba... O, widzę ją. Te aktualizacje... O, ale mało mu brakuje, żeby ją dziabnąć. W tych aktualizacjach trochę późniejszych, jak ja grałam, to bardzo mi się podoba, że teraz pokazuję po lewej stronie te... Nie wiem, czy już to mówiłam, czy nie. No trudno. Po lewej stronie te geniksy. Że są zrobione, czy nie. Znaczy, kto ile robi. Czy ktoś robi w ogóle. Podnosi ją. To się znowu tu skampię. W piwnicy? W piwnicy. Fajnie byłoby go zobaczyć, ale tak bez rzucania się, wiecie.
Coś... Mam takie dziwne wrażenie, że on coś... Za szybko mu ten terror znika. To znaczy, że ratować czy nie ratować? No jakby go tu nie ma, no dobra. Healu, czy co ty chcesz? Bezpiecznie wejdę do szafki. Nie, tylko nie moją szafkę, tylko nie w moją szafkę. Ja stąd byłam stąd. Nie otwieraj mojej, nie otwieraj mojej, nie otwieraj mojej. Czemu akurat w tą? Jakie jest prawdopodobieństwo, że on chciał wziąć ostrzyki, a ja tam siedziałam? Duże, prawda? Oh god. Ja jestem ikoną po prostu ratowania, coś tak czuję. Będzie 10 odcinków pod tytułem Lilian ratuje tego ludzi, bo takie ma zadanie na archiwach. <laughs> Ale to jest też hit. Healujesz? No nie healujesz, no trudno. Nie, może lepiej ciebie wyhealujmy, <laughs> bo już jestem na stracenie. Ty wiaro. Teraz ty chcesz, co nie? Ja chcę go zdjąć. To jest moja misja. O nie. Gdzieś mi tu pełza. O, brama. <laughs> Ale sama zdejmowałam. A ta osoba... O! Ja ją chcę zdjąć. Trochę dangerous. Albo ten magik ma w cholerę mały terror. Widziałeś mnie? Gdzie on poszedł? Tam coś mi mignęło kolorowego, ale... Ale daleko po las, Jezu Chryste. Tam po las w prawo, widziałam. No jak oni się szybko zdejmują, ja nawet tam dojść nie mogę.
Gdzie jest ta brama cholerna? A tu. <laughs> To nieważne. To jest na kawałku. Dobra, to chodź, może ja otworzę, co? Uciekaj. Kogo on goni w ogóle? Nikogo. Nie no, chodź tu do środka, no ty piaro, no tak. Tu. No wiem, no to ale podejdź tu chociaż, no. Jakby miał nas ciepnąć, to chociaż bliżej niż dalej. No. Gdzie ona leży? O Jezu, jak daleko. <laughs> Spisujemy ją do straty? Koleżanko? Koleżanko. Koleżanko! No to ja też idę. Żegnaj, koleżanko. <laughs> Jak ją zostawili, nie mogę. Ja pierniczę, biedna koleżanka. Nie odważyłabym się pójść tam sama, sorry. Ile zrobiłam? Aż jednego czy dwóch? Kurde. To jest ten, ja wiem, kto to jest. To jest ten Pinehead? Pinehead? Ten taki z... Jezu, jak się nazywa te... Akupunkturą. O, na głowie to jest ten? On się nazywa Cenokonopida? Co? Chyba tak. Jezu, tak, bo coś tu się włącza. Jezu Chryste. Co tam jest za biała skrzynka? Tam powinna się udać, rozumiem, na start. Żeby coś z siebie zdjąć pewnie. Od tego Cenokonochoro. Ej, ona coś podniosła. Ej, co ona robi? A, to jest jedno pudełko na wszystkich? Jak to działa? Ja jeszcze na tego Cenokonochoro nie grałam. Nigdy w życiu. Widziałam chyba jego memento. Chociaż też nie jestem pewna. No ogólnie nie mam pojęcia, co on robi, ale ta Meg albo Yui wzięła jakiś przedmiot i powinna go chyba otworzyć. Bo zaraz zostaniemy po czapie. Fajna mapa nam się trafiła, w sensie trudna dla mordercy. <laughs> O nie, znowu nam się to włącza. Ja po to pójdę, ja chcę zobaczyć, co to jest.
Nie wiem, co to dlatego to chce. On się z nim ściga? Tak, dobra. To on takie dźwięki wydaje brzydkie? Patrzcie, co to jest? Co to jest? Tu mi coś leży, jakaś... Podnieś. I co? Rozwiąż komu konfigurację elementu.
The box. You opened it.
Jezus.
I came.
O! Mam przegwizdane, bo on mnie goni. Tylko jeszcze o tym nie wie. Serce mi coraz mocniej bije. I to przez to, że on jest za mną. Jezus. Tak, to jest on. On kogoś uderzył? Czy on dalej mnie ściga? Jezu. A kurde, on tu jest! Jezus, co to robi? Co to było? Boże, ja nie wiem, czy chcę wiedzieć. Idź mi z tym jakimś prądownikiem. Co to za gówno? Kochanie, ja cię widzę. Jezu, co to za... Jezu. Dobra, lecimy tu do niej.
The box.
Wiaro, ratuj mnie.
You opened it. I came.
O! Nie, typie! Nie no, zostaw mnie. Co to robi? Nie! Nie, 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 nie! Już myślałam, że jest przyjazny. Chyba jednak nie jest przyjazny. <laughs> Już myślałam. Panie typie. Ale przesadziłeś. Ja ci wziąłem za przyjaciela? Ale gnój. Ty miał być mój przyjaciel. I znowu miałem ratować ludzi, nie? Fajne ratowanie, to jest dupa, a nie przyjaciel.
Takich właśnie, nie wiem, prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Gdzie on tu jest? Tam jest gdzieś daleko, dobra. Dawaj. Dawaj. Jezu, ja już myślałam, że będę mieć kolegę z łańcuchami. Emo kolegę. Dziena, dziena. Dawaj skrzynię. Ja chyba tu żadnego fanta nie mam przy sobie, nie spojrzałam. A oni tam kończą gena. Ej, koleżanko, jak coś cię... Co on robi? Już poczekajcie. Czemu serce nie przestaje mi bić dalej? Ale full skupienie było właśnie. Już mówię, zejdzie tu czy co? Gdzie jest to pudełko? Czemu ciągle słyszę to serce? Nie no, nie jest tu. Myślałam, że jest na górze.
You opened it.
Jest bardziej niż głupi. W kogo on celuje? We mnie? Chyba nie. <laughs> Co za... Jak ja bym takie coś kupiła za te 8 zł po promocji, to ja dostała chyba nerwicy. Gdzie to jest generator jakiś? Boże. O, tu jest. Pójdziemy tam do Jake'a, wiecie? Wkurza mnie ta muza w ogóle. Co, pudełko się pojawiło? To idę do pudełka. Ej, a co się stanie, jak nie otworzę pudełka? Gdzie to lata znowu? Nie, ono jest gdzieś na... Nie, to tu, dobra.
You summoned me. I came.
Co to? Czemu on się pojawia znikąd? Skąd on się tu wziął? Ja pierniczę, jeszcze raz mi to zrobić, to chyba się zesmarkam.
No, patrzcie, jak się uwziął na mnie, no. Patrzcie, no nie mogę. Weźcie go ode mnie, no przecież to za wariat. Przecież po prostu zdenerwowałam się, no już. Jaki tunel śmierdzący. Już, no, ale nie ciśnienie mi się podniosło, przysięgam. On jest na dole czy tutaj? A tutaj... Ej, a może jak ja to otwieram, to on się tu pojawia. Może w to nie wolno. Co to jest za gówno w ogóle?
You summoned me. I came.
Patrzcie, no, co ja zrobiłam? O co z nim chodzi? Boże, no. Normalnie... Może nie można otwierać tych pudełek. Znaczy nie rozumiem normalnie, no. On tam był, czy ja go przywołam? O co kurde? Co to za... Dajcie mi chwilę, bo po prostu... Co to za psychol był? Muszę go tam postalkować sobie i zobaczyć jeszcze, jakie on ma umiejętności. Coś odblokowałam? Żabcia! I bluzeczka dla pani, której nie mam. No dobra. Dobra, w takim razie ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. <laughs> Było dziwnie, poznałam nowego mordercę. Ale co? <laughs> I było trochę lamienia. Ale dziękuję wam wszystkim za oglądanie i do zobaczenia w następnych. Pa, pa!